No dawaj, zaskocz mnie. Aha, no dobra, zaskoczę cię.
Chyba, co?
Jesteśmy rodzeństwem.
Czyli
Tylko że on tak dziwnie przez nos gada właśnie i identyczny ma mikrofon trochę jak Paris z taki, no wiecie.
się nie całowaliście jeszcze.
Ja mam 18 lat.
Mhm, a twój chłopak?
Kur... Nie. Weź go kliknij w pizdu.
Nie mam rękę za daleko mam.
<laughs> Ej, widzisz, jesteśmy skazani na siebie przez to.
Ale ten brat jakiś taki.
Jesteśmy skazani na tą rozmowę teraz, tak?
To weźcie nas.
A społecznie nie wie, co się dzieje.
Nie, właśnie dobrze mi się z wami gada. Dobra, ale dobra, a czy <laughs> mieliście kiedyś taką sytuację, że chcieliście się pocałować? Tak no przypadkowo czy coś.
Ja pierdolę.
No ale nie? Chłopak jest zazdrosny, czyli on chciał cię kiedyś pocałować.
Kurwa mać.
<laughs> Tak, zrób to. <laughs>
Polonia to jest najlepszy klub na świecie. No, najlepszy klub.
Nie, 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 nie pokazujcie mi nic, nie?
A jak zapłacisz, to pokażę więcej.
<laughs> Typikal dziewczyna, nie?
Ja w ogóle was nie chcę widzieć, no, dobrze, że ciebie nie widzę, bo...
Ale kochanie, posłuchaj, posłuchaj mnie, kochanie.
Nie mów na mnie kochanie! Masz żółtaczkę?
Tak.
<laughs> Kochasz Avengersów?
Ja mam taką samą koszulkę, ale to raczej nie powinienem się chwalić, bo to się jakiegoś dziwnie wygląda.
Nie.
Właśnie widzę, że nienawidzisz ich.
Jebie ich.
No. Dobrze, swoim
Chyba pokój jakiegoś młodszego brata, że ma Avengersów na ścianie, albo samemu to malował, bo to wygląda jakby
Avengersów.
No.
żaden plakat.
A masz dużą torbę.
No, dzięki, ale
<laughs> To nie był komplement.
jeszcze mam talent, ale czy oglądałeś Zmierzch?
No, jak miałem z 5 lat, no ale coś kojarzę.
To nie był komplement.
Tam były wilkołaki. Co to kur...
<laughs> Ja pierdolę, oglądałeś Zmierzch, jajko mu przynosi.
jest?
Edward.
<laughs> A kochasz swoją babcię?
No.
A masz dwie babcie?
No.
Zazdro w chuj. Okej, ale masz proste włosy. Jezus Maria. Nie wiedziałem, że tak się da mieć proste włosy. A byłaś kiedyś łysa? Poza narodzinami? Nie, szkoda. Bo ja lubię właśnie, jak dziewczyna jest łysa.
A ja mam
Powalone jak są łyse z takimi ogromnymi cycami. I ja nie wiem, jak to się dzieje, ale może tylko są przeróbki takie.
15 lat, jestem w liceum.
No okej, dobra. No to cześć. Dzisiaj... O, lubisz Batmana oglądać?
Lubię.
Grałeś kiedyś Pokemony?
Ale ma czarne oczy. Ale to nie jest gotka, bo ma inny styl ubioru. Ja nie ogarniam aż tak za bardzo tej młody, ta dzisiejsza młodzież.
A ile masz lat?
14.
Nice. Tak.
Gdzie jest miejsce kobiety?
Nie wiem, nie zastanawiałem się nigdy w sumie. No na przykład wy jesteście Na tronie?
Na tronie. Na tronie, a wy jesteście poddanymi.
Nie. <laughs> O.
Wy musicie harować,
Zabrakło im punktów na włosy?
przynosić nam po prostu jedzenie, wszystko, a my tylko zajadamy się.
Tato odpłynęła.
Dobrze, dziękuję za tę rozmowę. Cześć, ale masz rysoraka na czole tam, znaczy nad czołem. Lubisz te? Lubisz zygzaki?
Tato ma 13 lat chyba.
McQueeny?
O naklejkę mu chodzi.
A ja myślę, o chuj mu chodzi.
Już przeklina. Jezus, ta młodzież dzisiaj.
No, to co? Lubisz?
A ty gdzie byłeś na profilu?
Ja byłem na biologiczno-geograficznym.
Ej, ale to fajnie w sumie.
Ale no i poszedłem na turystykę właśnie i teraz właśnie mam takie fajne praktyki, że na przykład jadę na Maltę czy coś i no serio wam mówię, co ja będę pierdolić, nie będę mówił.
Ale ty studiujesz?
Ale farmazony <laughs> sprzedaje.
No studiuję, nie widać, jakbym studiował, czy ja wyglądam, jakbyś był nie
Ale już lubią chyba takie rzeczy. No pak ja blonduje? <laughs> Nie miała jakiegoś
No w sumie
studiujący?
dużego czoła.
wyglądasz jakby studiujesz właśnie turystykę.
No właśnie.
Turystykę.
Turystykę, tak, no. O,
Wyglądasz, jakbyś studiował turystykę. Ja ogólnie jak miałem obronę licencjatu, to sprawdzałem sobie, jakie pytania ludzie mają na turystyce i tak szczerze, jakbyście nie chodzili na turystykę, wbilibyście tam z buta tak po prostu, to i tak byście to zdali, nie? Nie wiem, co byłoby chyba, nie wiem, nie mieć głosu,
Ej, to
już mój...
żeby tego nie zdać.
zajebiście.
Albo, no nawet jakbyście tam wbili po 4 piwach, to byście nawet to lepiej zdali niż na trzeźwo.
Może ja też będę studiowała turystykę, też będę sobie gdzieś jeździć.
No, polecam w chuj, bo praktyki masz wszędzie za granicą, nie?
3 lata turystykę studiować.
Gdzie studiujesz?
Praktycznie. Ja w Warszawie akurat.
O, a na czym? Na jakiej uczelni?
Na Uniwersytecie Warszawskim.
O.
No to fajnie.
No.
A właśnie ja mam jechać niedługo na SGH.
O proszę.
Tam też są ten.
No, czasem tam mam chłopaków właśnie z SGH, to gramy we flanki czy coś, więc tam się dzieje, tam się... Tam...
Karolina chłopak chodzi na SGH.
No, Karolinę znam i chłopaka też znam. O, ona się puszcza, ona się puszcza.
<laughs>
Nie puszcza, to jest przyjaciółka.
Ona się puszcza.
To jest przyjaciółka z przedszkola, nie mów tak.
Ona... No, ale Karolina jest, oj, jak raz byliśmy razem na imprezie, to ja mówię, Jezus, Karolina, uspokój się trochę, tak, uspokój się.
Że jest taka słodka.
No jest słodka, jest słodka, tak.
No, pokaż mu Karolinę, jaka słodka jest.
Czekaj, zaraz mu pokażę.
Czy Karolina jest gruba?
Nie.
Nie, nie jest, jest bardzo ładna. Ma duże serce.
<laughs> Jest tak.
Cyce ma duże, to w sumie gruba i cyce duże to się pokrywa bardzo często.
Aha, okej. Okej, pokaż mi Karolinę. O,
Nie, twarzy nie widać, to może nie powinien się opowiadać, bo to czasami lubię być jakąś smutną niespodzianką, ale...
yeah. O, yeah, Karolina. Tak, to ona. Już pamiętam. Już pamiętam. No, Karolina była. Ona jest
Nie no, chyba spoko, nie?
bardzo miła.
Ma serce, dwa serca nawet ogromne.
No, bardzo miła. On to jest... Niefajny ten chłopak jest, nie?
Nie.
Ja go nie lubię strasznie.
No, ja też właśnie.
No, pizda, przecież...
I będziecie chodzić dzisiaj w tym roku?
Chyba mówię o moim chłopaku.
Po domach?
<laughs> Będziecie
Ja mam spodnie.
Masz spodnie.
Laski to się już na Halloween przebrały?
<laughs> Nice, ja też, ej, patrz! Cisza! A jakie jest twoje ulubione polskie danie?
Ulubione polskie danie, ojeju, to mi dałeś zagwozdkę. No, wydaje mi się, że niezmiennie to jest kotlet, no halo.
Umiem. No jak, no wiadomo, że kotlet, nie?
No!
No w ogóle w kuchni siedzi, czy o co chodzi? A dwa biurka ma?
No.
Z tyłu i z przodu?
A czy Minecrafta kupiłaś, czy pociągnęłaś?
Nie no, kupiłam.
Jesteś bogata, mamusiu! Mamusiu! Jaki cytat i w jakim miejscu?
Tutaj.
Okej. Na przykład, i jaki na przykład Bóg, honor, ojczyzna, albo tylko Bóg może mnie sądzić, albo jeść kurwy.
Nie. Nie. Ostatnie słowo mojego taty do mojej mamy.
A, no to sorry.
O kurde.
Głupio wyszło akurat. A lubisz podróżować po świecie?
Lubię podróżować.
Jak często to robisz?
Co wakacje.
Gdzie byłaś w te wakacje?
Te wakacje niestety nigdzie, bo urodziłam.
No i mam cię! I co jutro, ile już wypiłeś takich piw przed jutrzejszą robotą?
No, ogólnie wypiłem 10.
<laughs> I jutro do roboty, ciach, ciach. A dałabyś radę tak na przykład opierdolić 1 kg gorgonzoli w godzinę?
Nie.
Cześć.
Siema.
Lubisz się pieprzyć?
Nie.
<laughs> Sorry, przeczytałem ten napis po prostu za tobą.
Aha, ten, dobra.
A ten, jutro idziesz do szkoły, tak?
No.
Lubisz szkołę?
Nie.
A kochasz Widzew?
No.
Tak?
Nie, co?
Czy jakbyś miała opcję wystąpić w Ukrytej Prawdzie, czy byś to zrobiła?
Tak, ale zależy, jaką rolę bym grała.
Główną rolę, byś grała, wiesz, że chłopak zdradza dziewczynę i ty jesteś tą zdradzoną dziewczyną na przykład.
Ona w ogóle wygląda mega staro. Bo wiem, ile ma lat, już oglądałem, ale...
No to tak, to o Jezus, to ja jestem taka buntowniczka, ja bym pokazała tej dziewczynie.
Wygląda na takie 24. Nawet 26. Nie zdziwiłbym się, jakby miała 30.
Pokazałabyś pazura.
Takie. No właśnie, to 19.
A ile masz lat w ogóle? No to ty już na luzie możesz brać udział w jakiejś agencji czy coś.
Ale jak niby? No musiałabym najpierw być sławna, żeby mnie dopiero wzięli, żebym z nimi zaczęła współpracować.
Gdzie? Do Ukrytej Prawdy znasz jakiś... Czy na przykład, nie wiem, Pudzian był w Ukrytej Prawdzie? No nie, a jest sławny.
Czekaj, ale wiesz, że ty tam masz tekst ogólnie, czy ty po prostu to sobie wymyślasz? Jak na przykład aktor gra daną rolę, to on musi sobie wymyślić swoje, to jakby co on gada?
Wygląda na 40, no mega staro wygląda.
Czy oni mu mówią?
Może bejtuje z tym 19. Bo uznała, że wtedy łatwiej podrywać. Albo wszyscy skipowali, jak mówiła prawdę.
Ci.
No na pewno masz scenariusz, to nie jest tak, że wiesz, masz kurwa, wiesz, ludzi, <laughs> obsadę, kamery i tak dalej i ty sobie wchodzisz, siema, mam pomysł na tą grę, mam pomysł na tą grę.
No właśnie, ja muszę mieć tekst.
Aha.
A ty co? Ty. Boże.
Ty.
Ty.
Wiesz, ty jesteś taką suką, nie, że...
Kositą, zadziorną.
Dobra, inaczej. Powiedzmy, że chłopak ma dziewczynę, ale i ty jesteś w klubie i on ci się spodobał. Podbijasz do niego czy nie? Wiedząc, że on ma dziewczynę.
Podbijam do niego, bo chcę sprawdzić, jaki on ma ruch i czy jest wierny tej kobiecie, bo mimo, że ja jestem na przykład
Trzeba sprawdzać wierność. Nie no, co ona gada?
wolna, mogę być wolna, na przykład, tak na przykład, jestem wolna, no to podbiję do niego, bo nic nie tracę i sprawdzam, jaki on jest,
<laughs> Ja nic nie tracę.
jak się zachowuje wobec mnie, a
Pewnie wszystkie jej koleżanki są zadowolone.
wiem, żeby uległ, bo już miałam dużo takich sytuacji ogólnie chłopców.
Okej, czyli ty jesteś taką uwodzicielką. Lubisz zawiązać wokół palca chłopaków, tak?
Tak, no jestem kusicielka taka, no, jestem taka
Kusicielka, okej.
intrygantką jestem. A nie wyglądam na taką kusicielkę?
Mhm.
<laughs> Totalnie nie wygląda, nie?
<laughs> Na taką diablicę?
No taką... Mam tu takie rogi, nie? Już to są rogi, już się szykuję. No nie no, ale serio.
Traci respekt, <laughs> od początku go nie miała.
Nie.
Nie wyglądam. <laughs> Dobra, okej.
Tu mamy dwóch panów, którzy chętnie by cię tam wyjebali w kosmos.
Ile się cenisz?
Patrząc na siebie, to raczej bezcenna.
Aha. Na przykład, jak jesz mizerię w twoim...
Siebie to
<laughs> Tu to by musieli chyba ostro dopłacić. I jeszcze alkohol za darmo zapewnić, nie?
raczej bezcenna.
Aha. Na przykład, jak jesz mizerię w twoim domu, to na słodko czy na słono?
To jest 2 na 10 jest.
Na słodko.
Na słodko, nie?
No.
Ja tak samo. Ja ostatnio spróbowałem na słono i mówię, kurwa, co to jest?
No.
Jakiej marki to jest telefon?
Realme 12 Pro Plus.
Girmi?
Realme, tak.
A to jest jak te paski? Germiny?
Nie, to no, ci do dupy.
Co? <laughs> Co, kurwa? <laughs> Co? A lubisz tańczyć z kobietami?
Co ty za pytania, stary, zadajesz?
Jakiś piłkarzyk jest chyba, nie?
No nie wiem, na przykład
Już tak po koszulce poznałem.
jak idziesz do klubu, to udaje ci się poderwać jakieś kobiety?
I chyba jest gejem.
<laughs> No, a lubisz kiwi?
<laughs>
Kiwi? No, lubię kiwi, a ty lubisz kiwi?
Lubię, lubię, ale <laughs> lubię kiwi. Lubię kiwi. Kocham kiwi. Okej, teraz mogę gadać normalnie. No. Kocham kiwi, kurwa! Kiwi! Ale wiesz, jaka jest taktyka u mnie na kiwi? Że zawsze jak chcę kupić kiwi, to idę do Lidla, bo kiwi jest genialne!
Chyba nie ogarniam, o co chodzi.
Bo w Lidlu jest za złotówkę często, a w Biedronce zawsze jest za 2 złote, nie?
Ale widzę flaga Legnica w tle.
Ej, nie, no milionerzy są spoko.
A jak słyszę jakieś historie z Legnicy od ziomeczków, to kurde, nie wiem, sam się takie rzeczy dzieją. Jest taki kanał na YouTubie, co się nazywa Czyściciele Zwłok, czy Czyściciele coś tam. No nie pamiętam dokładnie, jak się nazywa. A generalnie polega to na tym, że jeżdżą i czyszczą mieszkania po zgonach i właśnie jest z Legnicy. I jakoś mnie to nie dziwi.
A chciałobyś się tam wystąpić, na przykład jakby była taka opcja, że możecie tam być?
Wiesz co, niekoniecznie.
On ma maczetę? Nie, to nie była maczeta. Ja myślałem, że to jest taki bicz erotyczny bardziej chyba.
Niekoniecznie, bo ja bym odpadła na pierwszym pytaniu.
Czyli bałabyś się o swój wizerunek.
Nie, po prostu ja jestem niemądra, nie?
Czyli... Aha, czyli głupia.
Słyszałem, co się stało.
No.
Cześć.
Czemu zaczęłaś słowo od kurwa widząc mnie?
Nie, bo Polska, ja jestem na Tajlandii, chyba mi się umysł jebał.
A, dobra.
Ciekawe, czego szukałem tej Tajlandii.
Czyli nie lubisz Polaków?
Nie, nie o to chodzi.
<laughs>
Chciałam po prostu zobaczyć Tajkę z fiutem.
Nie. <laughs> Dobra, to nie przeszkadzam.
To była maczeta cofnie? Nie, no aż tak to mnie nie interesuje chyba.